Moja współpraca z, ze Świdnickim Ośrodkiem Kultury trwa już kilka lat. Tak naprawdę od kiedy rozpoczęłam swoją działalność edukacyjną, muzyczną w Świdnicy, to tutaj gdzieś Świdnicki Ośrodek Kultury zawsze jest mi bardzo bliski i razem współpracujemy. Początki to tak naprawdę są koncerty gordonowskie. To są koncerty dla rodzin z małymi dziećmi, dla niemowląt, dla całych rodzin. Taka naprawdę fantastyczna sprawa, która dużo daje tutaj naszej społeczności i, i to wsparcie Ośrodka Kultury jest, jest tutaj nie do przecenienia w tym, w tym zakresie. Mam właśnie taką jedną sytuację związaną z tym koncertem. Przy jednym właśnie z nich dzień wcześniej mieliśmy próbę, wszystko żeśmy już na tej próbie zrobili, zostawiliśmy przygotowane i na drugi dzień mieliśmy tylko właśnie przyjechać już na, na sam koncert. Przyjeżdżamy przed tym koncertem, oczywiście trochę wcześniej na szczęście. No i okazuje się, że nie ma kabla do pianina elektronicznego. No i to pianino bez tego kabla nie zagra, więc no, pojawiła, pojawił się stres i, i lekka panika, co tu zrobić. No i telefony, kto tutaj był, kto ewentualnie tutaj mógł, mógł ten kabel widzieć. I faktycznie okazało się, że po nas jeszcze był jeden zespół, który, który miał próbę. No i niechcący ktoś ten kabel po prostu zabrał ze sobą, bo ten kabel bardzo przypomina kabel do komputera i on poszedł po prostu gdzieś do domu. Na szczęście po tych właśnie telefonach bardzo szybko ten kabel do nas wrócił i koncert odbył się bez żadnych zakłóceń i zmian. Oczywiście to jest zabawna sytuacja z perspektywy czasu, natomiast w tamtym momencie aż tak zabawna może dla nas nie była. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. A druga rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to jest moja współpraca w zakresie prowadzenia Dzikiego Chóru. Dziki Chór ma już dwa i pół roku, od kiedy właśnie rozpoczęliśmy pierwszą próbę. Ja nigdy chóru nie chciałam prowadzić, dlatego że ja jestem dyrygentem symfonicznym i tutaj ta orkiestra zawsze gdzieś tam była mi bliska. I już bardzo dużo osób zna tą historię, bo ja ją ciągle powtarzam, że właśnie ja zawsze chciałam tutaj orkiestrę, no ale zobaczyłam w Świdnickim Ośrodku Kultury ogłoszenie, że szukają tutaj kogoś do poprowadzenia chóru. To ja tak sobie pomyślałam, no to no dobrze, no to może, może ja jednak wezmę ten chór i, i zobaczymy, co się wydarzy, może coś fajnego z tego, z tego wyniknie. Tu pamiętam pierwszą rozmowę właśnie z panią Bożenką, która bardzo gorąco mnie zachęcała do tego, żeby, żeby ten chór wziąć. Mówiła, że jest duża potrzeba, że ludzie chcą śpiewać i że takie zespoły były i, i czy nie moglibyśmy takiego zespołu właśnie tutaj zrobić. No i ja się zgodziłam. No i nie wiedziałam wtedy jeszcze też, że ten chór będzie tak strasznie ważną częścią mojego życia.
bo na pierwsze spotkanie przyszło około czterdziestu osób, to jest dość duży zespół i te osoby właściwie są z nami do dzisiaj. Przyszły osoby bez żadnego doświadczenia muzycznego, które po prostu chciały śpiewać i razem tworzymy coś naprawdę niesamowitego i, i na gruncie właśnie tym muzycznym, ale też takim przyjacielskim. No i to jest niesamowity naprawdę zespół, który tutaj działa przy Świdnickim Ośrodku Kultury, a Świdnicki Ośrodek Kultury stoi za nami murem i wspiera tutaj właśnie we wszelkich inicjatywach i, i działaniach. Ja osobiście jestem strasznie dumna, że taka wspaniała instytucja jest tutaj u nas w Świdnicy i że ja mogę z nią współpracować.